Zadanie trzecie. Jeśli alfa jest kątem ostrym i sinus alfa razy cosinus alfa równa się trzy czternaste, to różnica sinus alfa minus cosinus alfa jest równa ile? No dobrze. Spróbujmy policzyć coś takiego. Czyli tak, my mamy pewne założenie, tak? Założenie jest takie, że alfa jest kątem ostrym i iloczyn wynosi trzy czternaste. Czyli tak, sinus alfa minus cosinus alfa, min, czyli mam, o tak, sinus alfa minus cosinus alfa. Spróbujmy policzyć kwadrat tego może. Dlaczego tak to próbuję? No, warto tutaj znać wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b i plus b kwadrat. Można sobie spróbować wymnożyć a minus b razy a minus b, no i powinno tyle wyjść. I teraz tak, naszym a jest sinus alfa, natomiast naszym b jest cosinus alfa. I mamy różnicę podniesioną do kwadratu, czyli do potęgi drugiej. No i dobra, tutaj równa się i mamy tak. Yy, no i ten sinus podnoszę do kwadratu, bo tu jest a kwadrat, prawda? Czyli sinus alfa i to wszystko do kwadratu. Czyli tutaj można napisać kwadrat i później tam znak jest minus, tak? dwa a b, czyli dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa. dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa. No i plus b kwadrat tam jest, czyli plus cosinus kwadrat alfa. Czyli kwadrat cosinusa alfa. Cosinus alfa i tutaj podnosimy do kwadratu. No tutaj się pojawia ten nasz iloczyn, który jest równy trzy czternaste. Więc tak warto sobie kombinować. No trzeba dużo zadań robić.
Żeby mieć wprawę. Tak. I tutaj widać też jedynkę trygonometryczną. No jak ktoś nie pamięta, to mogę przypomnieć. Tutaj jest wzór do zapamiętania, tego nie musicie przepisywać. Gdzieś tam do zeszytu, jak będziecie robić. Ważne, żebyście to wiedzieli. No i jedynka trygonometryczna, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. To niezależnie od kąta alfa. Zawsze tak jest. Alfa może być kątem, może być liczbą. Tam się zamienia kąty na liczby, liczby na kąty. Jest takie pojęcie jak miara łukowa kąta. No ale dobrze, to możecie sobie powtórzyć, jak chcecie, ale skupmy się tutaj na tym naszym zadaniu. Możecie oczywiście tutaj te wzory, co podałem, wyprowadzić, uzasadnić, dlaczego tak to jest. Mam tutaj tak, sinus kwadrat alfa i plus cosinus kwadrat alfa się robi z tego jeden, jak to dodamy, niezależnie od kąta alfa. Czyli tutaj mamy jeden i co mamy dalej? Tu, czyli to już wzięliśmy i to już wzięliśmy, tak? Co zostaje? Od początku sprawdzajmy. Tutaj było, zostaje minus dwa sinus alfa cosinus alfa i tyle. Czyli minus dwa sinus alfa cosinus alfa. No to to się równa. No i możemy korzystać z tego, co mamy podane w zadaniu. Bo tu jest napisane, jeśli alfa jest kątem ostrym i taki iloczyn, jak tutaj jest, wynosi trzy czternaste, to różnica taka, jaka tutaj jest, jest równa. No i właśnie, dążymy do tej różnicy. Czyli mamy na razie tak, jeden minus i teraz ten iloczyn sinus alfa cosinus alfa to jest trzy czternaste. No to skorzystajmy z tego, czyli mamy jeden minus, tu jest dwójka jeszcze, czyli dwa. No i jak nie ma tutaj znaku, no to chodzi o razy. Tutaj już trzeba napisać, bo będą liczby same. Sinus alfa cosinus alfa to jest trzy czternaste, tak? No to mnożymy tą dwójkę przez trzy czternaste i później mamy równa się. Czyli dwa razy trzy czternaste tutaj mamy.
Czyli można sobie wyobrazić, że ktoś nam tutaj podał te informacje o kącie alfa, czyli że jest on ostry i że ten iloczyn wynosi tyle. No można sobie wyobrazić, że ktoś nam nie powiedział, jaki to kąt dokładnie, tylko powiedział nam tylko tyle. No i my mamy coś wywnioskować, tak? No to próbujmy. Tu mamy iloczyn, więc możemy sobie skrócić, tak? Nie mamy dwa i trzy czternaste, tylko mamy dwa razy trzy czternaste, tak? Tu jest ta kropka istotna. Yy, no bo jak mamy dwa razy trzy czternaste, to jest tak, ile? dwa na dwa jeden, czternaście na dwa to jest siedem, bo siedem razy dwa daje nam czternaście. Czyli mamy jeden razy trzy siódme, no to to wychodzi trzy siódme z tego, tak? trzy siódme, czyli niecałe siedem siódmych, mniejsze niż siedem siódmych, czyli mniejsze niż jeden to jest. No i dodatkowo większe od zera, jakby ktoś tam potrzebował. Czyli to tutaj wyjdzie coś pomiędzy zerem a jedynką, tak? To tak mówię na marginesie jakby. Teraz, a jakby było właśnie dwa i trzy czternaste, no warto o tym pamiętać, bo taka kropeczka może zepsuć zadanie, czy tutaj jej brak, akuratnie tutaj bardziej jej brak może zepsuć zadanie. dwa i trzy czternaste to jest dwa z czymś, tak? A trzy siódme, czyli dwa razy trzy czternaste, to jest coś pomiędzy zerem a jedynką, czyli coś większego od zera i mniejszego od jedynki. Tutaj mamy przedział liczbowy zapisany. Możecie poczytać, co to są przedziały liczbowe, jak jeszcze nie wiecie dokładnie. Więc tutaj kropeczka gra rolę. Ważne jest, czy jest kropka, czy nie ma kropki. To taka informacja no, z podstawówki, ale czasami można zapomnieć o tym. No i skróćmy sobie. dwa na dwa to jest jeden, czternaście na dwa to jest siedem, bo siedem razy dwa to czternaście. Czyli mamy tak, jedynkę, czyli zamieńmy na siódme, to jest siedem siódmych, tak? Liczba przez ta sama liczba, różna od zera, siódemka taka jest. To taki ułamek tutaj daje wynik jeden. Yy, czyli mamy jeden i później mamy minus, tak? No i teraz mamy jeden razy trzy siódme, to jest trzy siódme, tak? Czyli nie będzie jeden i trzy siódme, tylko trzy siódme. trzy siódme. Odejmujemy. No i dobra, to się równa. I mamy teraz siedem siódmych odjąć trzy siódme, to ile to jest? siedem odjąć trzy to jest cztery. No i mianownik to jest siedem. No dobrze, czyli Patrzmy, popatrzmy, co liczyliśmy. Tutaj mamy to, prawda? Kwadrat liczyliśmy tej różnicy. Czyli tak, sinus alfa minus cos alfa do kwadratu równa się no cztery siódme, tak? No dobrze, cztery siódme nam wyszło. Mm, tak, no cztery siódme jest liczbą dodatnią. Dlaczego? Bo licznik jest na plusie i mianownik jest na plusie. Iloraz, czyli tutaj mamy kreskę ułamkową, czyli dzielenie. Iloraz zachowuje się znakowo tak samo jak iloczyn. Czyli plus z plusem daje plus, tak? No plus z minusem daje minus, yy, minus z minusem daje plus. Mam nadzieję, że pamiętacie te regułki. Czyli tutaj mamy liczbę dodatnią, tak? Bo gdybyśmy mieli liczbę ujemną, no to mielibyśmy fałsz, czyli coś nieprawdziwego. Mm, ale mamy liczbę dodatnią. Mm, no i może pokażę Wam na przykładzie. O, to też na marginesie tak piszę tutaj. Mm, jak mamy równanie na przykład x kwadrat równa się, no jakbyśmy tutaj mieli liczbę ujemną, na przykład minus dwa, to od razu mamy fałsz, tak? To jest od razu fałsz. Bo kwadrat nie może być liczbą ujemną, tak? No dlaczego nie może być? No bo x kwadrat to jest x razy x, tak? Yy, czyli jak x jest ujemny, no to x z x tutaj mamy minus z minusem, w skrócie mówiąc, to jest plus, tak? Yy, x z x, yy, plus z plusem, gdyby x był na plusie, no to mamy dalej plus, tak? Yy, czyli jak za x weźmiemy liczbę ujemną, mamy na plusie wynik, jak za x weźmiemy liczbę dodatnią, mamy na plusie wynik, pomnożymy x przez siebie. Jak za x weźmiemy zero, no to mamy zero do kwadratu, to jest zero razy zero, czyli zero, tak? Czyli x kwadrat jest większy lub równy ewentualnie zero, zawsze. A skoro większy lub równy zero, no to może być zero albo dodatnią, tak? Czyli nie może być ujemną nigdy. No i jak mamy takie równanie x kwadrat równa się jakiejś liczbie dodatniej, Yy, no to robimy to tak. X równa się minus, no i pierwiastkujemy tą liczbę. No pierwiastek cztery to jest dwa, tak? Później mamy lub x równa się, no i tutaj znowu pierwiastkujemy, czyli mamy dwa już bez minusa tutaj, tak? Czyli byśmy mieli tutaj dwa rozwiązania. X należy minus dwa. Niektórzy dają przecinek, ja tutaj piszę średni, żeby ktoś nie przeczytał, minus dwa i dwie dziesiąte na przykład. Tylko mamy dwa rozwiązania, tak? Warto pamiętać o tym drugim rozwiązaniu też. Często w geometrii się bierze w ostateczności to dodatnie, bo na przykład jakaś długość jest dodatnia. Mm, ale warto może i nawet ja wiem, w geometrii pisać to ujemne też, a zaznaczyć tylko dodatnie w ostateczności, jeżeli o długość chodzi na przykład. Mm, to jak już tam uważacie. Mm, ale normalnie jak się rozwiązuje, no to się robi tak, tak jak tutaj. Normalnie są dwa rozwiązania. Czyli jakbym podniósł minus dwójkę do kwadratu, czy teraz podniosłem minus dwójkę do kwadratu? No nie, dwójkę podniosłem do kwadratu i wszystko przez minus przemnożyłem. Przez minus, czyli minus jeden w tym przypadku. Yy, ale jak chcę minus dwójkę podnieść, czyli daję sobie, daję sobie w nawias. I mam minus dwójkę teraz podnoszę do kwadratu, tak? Czyli mam minus dwa razy minus dwa. Minus razy minus, czyli w skrócie mówiąc minus minusem daje plus, dwa razy dwa daje cztery. Minus minusem daje plus, no to oczywiście w mnożeniu, tak? No bo jak ktoś ma dług w jednym banku i w drugim banku, no to, no to te minusy mu się dodają <laughs> wtedy. To nie ma, że dwa minusy wtedy. Więc to jest taki jakby skrót, bym powiedział. Minus dwa do kwadratu daje cztery, dwa do kwadratu też daje cztery. No dobra, czyli tutaj tym naszym x-em jest po prostu to, co w nawiasie, czyli sinus minus cosinus. No zamiast czwórki mamy po prostu liczbę dodatnią, tak? cztery siódme. No i ten sam schemat. Sinus alfa minus cos, czyli cosinus alfa, równa się. A może jednak napiszę to tutaj, żebyście dobrze to widzieli. Jak mamy, powiedzmy, na marginesie to zrobię tutaj. Jak mamy ogólnie równanie, teraz to oddzielę znowu. Jak mamy ogólnie równanie x kwadrat równa się jakiejś liczbie a, ajajaj, A. A jest ustalone dodatnie, tak? A jest, A to jest, no napiszę stała, stała, czyli A mamy ustalone po prostu i A większe, coś to nie chcę pisać, i A większe od zera, tak? Czyli może to być na przykład czwórka, może być inna liczba dodatnia. No to jak rozwiązujemy takie równanie? Czyli mamy tak, x, tutaj może sobie napiszę x pod spodem, żeby było, równa się minus pierwiastek z tej liczby. Dodatnią liczbę można pierwiastkować pierwiastkiem drugiego stopnia. Później mamy lub x równa się bez minusa, tylko pierwiastek za. Ogólnie to jest taka reguła. Czyli tym moim x jest sinus minus cosinus, yy, tym moim a jest cztery siódme, które jest dodatnie. No to mamy tak, sinus minus cosinus równa się minus, no i tutaj biorę pierwiastek z cztery siódme. Coś to nie chce mi pisać, nie wiem dlaczego. Minus pierwiastek cztery siódme lub sinus minus cosinus, tutaj alfa, równa się pierwiastek z cztery siódme. No i oczywiście można jeszcze próbować usunąć, znaczy zapisać to w sposób taki bardziej czytelny, czyli usuwanie niewymierności z mianownika, ale tutaj popatrzmy na odpowiedzi, jakie mamy. Hmm, czyli różnica, czyli sinus, trzeba się dostosować do tego, co mamy. Sinus minus cosinus, no oczywiście tutaj alfa, to się równa mm, minus, no i pierwiastek z ilorazu, tam gdzie to ma sens, to jest iloraz pierwiastków. Czyli pierwiastkuję czwórkę, to mam dwa, no i pierwiastkuję siódemkę. Lub sinus alfa minus cos alfa to się równa. No i pierwiastek z cztery to dwa, pierwiastek z siedmiu, no to, to pierwiastek z siedmiu po prostu, to jest jakaś tam liczba na pewno dodatnia, czyli zero tutaj nie wyjdzie w mianowniku, nie ma się co martwić. Czyli jeśli alfa jest kątem ostrym i iloczyn wynosi tyle, to różnica sinus alfa minus cosinus alfa jest równa. I tutaj w A jest coś lub coś, B jest coś lub coś, w C jest coś lub coś, D jest coś lub coś tutaj. No to mamy dwa, znaczy mamy minus dwa przez pierwiastek z siedem tutaj. No i jest tutaj po prawej stronie dwa. Yy, lub dwa przez pierwiastek z siedem, no i jest dwa przez pierwiastek z siedem. Czyli odpowiedź A. Tutaj to, co napisali, to nie jest w najprostszej postaci, bo można jeszcze usunąć niewspółmierność z mianownika, ale tak napisali, no to tak tutaj zaznaczyłem. Dobra, no to myślę, że to tyle. Tutaj pokażę jeszcze rozwiązanie. To jest rozwiązanie, tak? No i dobra, kończymy.